Pani minister, w Państwowej Inspekcji Pracy przeszła Pani wszystkie możliwe szczeble kariery. Kilka dni temu złożyła Pani na ręce marszałka Sejmu rezygnację z funkcji Głównego Inspektora Pracy. To jest taki dobry moment, w którym można podsumować tę karierę. Chciałbym zapytać, co uznaje Pani za swój największy sukces, a co by Pani jeszcze chciała zrobić na tym stanowisku?
W tym roku miną dwadzieścia trzy lata mojej pracy w Państwowej Inspekcji Pracy i patrząc z perspektywy tych lat i różnych stanowisk, które zajmowałam i co się z tym wiąże, różnych prac i zadań, które przyszło mi wykonywać, myślę, że chyba jeszcze to nie jest ten czas, kiedy można mówić o takim sukcesie jakimś koronnym, bo tak naprawdę myślę, że o sukcesie mówiłabym wtedy, gdyby udało się spełnić moje, powiem, marzenie. Chciałabym zobaczyć nowy kodeks pracy. Nowy kodeks pracy, taki, który regulowałby sprawy związane z zatrudnianiem pracowników i z ochroną pracowników na miarę tego, co dzisiaj spotykamy na rynku pracy, to, z czym stykamy się w zakładach pracy, i tych dużych, i tych mniejszych, i tych najmniejszych. Pamiętajmy, że ten kodeks pracy, który mamy, to jest kodeks pracy z początku lat siedemdziesiątych. Dzisiaj mamy już Anno Domini dwa tysiące szesnasty rok i na, tak naprawdę, jeśli chodzi o ustawodawstwo pracy, brakuje nam takiego aktu, takiej konstytucji prawa pracy, która odpowiadałaby i oczekiwaniom, i wyzwaniom, które stoją przed wszystkimi, którzy są zaangażowani w proces zatrudniania pracowników. I, i jeżeli ten kodeks pracy się ukaże, a postuluję o to już od dłuższego czasu, to wtedy będę mówiła o sukcesie.
Pani minister, myślę, że odniosła Pani jeden prawdziwy i jakże rzadki sukces, jeśli mówimy o urzędnikach państwowych. Otóż zyskała sobie Pani ogromną sympatię, a co ważniejsze, szacunek związkowców. I to jest coś, czego możemy jakże rzadko gratulować urzędnikom państwowym. Czy miałaby Pani coś do powiedzenia naszym kolegom?
Przede wszystkim to ja bardzo dziękuję za współpracę, bo tak naprawdę sama Inspekcja Pracy przy swoich Szerokich kompetencjach i zadaniach, bez wsparcia związków zawodowych na różnych szczeblach, począwszy od zakładów pracy aż po centrale związkowe, sama niewiele byłaby w stanie zdziałać i zawsze zresztą głosiłam tezę, że w tych zakładach pracy, w tych podmiotach, w których działają związki zawodowe, mamy partnera jako Inspekcja Pracy do, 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 do działań, ale też i przestrzeganie przepisów prawa pracy jest zdecydowanie lepsze niż w tych zakładach, które, w których związki zawodowe nie działają. To, że udało nam się ułożyć współpracę ze związkami zawodowymi, to było duże wyzwanie, ale myślę, że i partnerskie podejście z jednej i drugiej strony pozwoliło na to, żebyśmy tą współpracę mądrze i dobrze sobie poukładali. Od szczebla terenowego przez szczebel wojewódzki aż po szczebel centralny. I chciałabym, żeby tak pozostało dalej, żeby Inspekcja Pracy, Główny Inspektor Pracy dalej dobrze współpracował ze związkami zawodowymi, żeby było wsparcie ze, stronów, ze strony związków zawodowych dla naszych starań, dla naszej działalności i w drugą stronę, żeby też i związki zawodowe czuły ten, to wsparcie, ten, ten, że tak powiem, dobry oddech Inspekcji Pracy przy kontrolach czy przy innych jakichś akcjach, które przeprowadzaliśmy wspólnie i mam nadzieję, że dalej tak to będzie. Ja powiem, zanim przejdę jeszcze do tych osobistych słów, powiem tak, ja jestem z natury i z nauki systemowiec i dlatego te wszystkie nowelizacje różnych przepisów, różnych aktów z zakresu prawa pracy traktuję jako te, które były dokonywane po drodze. Natomiast chciałabym właśnie, żeby ten punkt taki finalny, jakim jest nowy kodeks pracy, rzeczywiście udało nam się zrealizować. Natomiast bardzo, bardzo myślę dobrze oceniana była współpraca i ze strony Państwowej Inspekcji Pracy. Na spotkaniach też z Radą O P Z Z-u słyszałam pozytywne strony, pozytywne głosy w stronę Państwowej Inspekcji Pracy i to daje mi przede wszystkim taką podbudowę do dobrej oceny naszych dotychczasowych działań. Bardzo serdecznie chciałabym podziękować i pozdrowić wszystkich członków O P Z Z-u, wszystkich sympatyków związków zawodowych skupionych w O P Z Z-cie. I przede wszystkim chciałam podziękować Za współpracę, za życzliwość, za możliwość wspólnych różnych działań przewodniczącemu O P Z Z Janowi Guzowi, całemu prezydium O P Z Z, przede wszystkim współpraca z nieocenioną panią wiceprzewodniczącą Taranowską, ale także i szefami związków, z którymi blisko współpracowaliśmy. Ja współpracowałam, czyli ze Zbyszkiem Janowskim, z Urszulą Michalską, z Leszkiem Miętkiem, ale także i innymi przecież, z którymi załatwialiśmy tutaj różne problemy, rozwiązywaliśmy różne sprawy, często bardzo trudne, ale tak naprawdę najważniejsze jest to, żeby się rozumieć, porozmawiać, znaleźć ten wspólny cel i, i wspólną jakąś możliwość wyjścia, nawet z najtrudniejszych y, y, sytuacji. Y, bardzo dziękuję też y, panom z biura prasowego O P Z Z-u, bo z wami też mi się fantastycznie współpracowało. Także życzę wszystkiego najlepszego w dalszej działalności i mam nadzieję, że ta wspólna praca na rzecz ludzi pracy, ochrony pracy z moim odejściem ze stanowiska Głównego Inspektora Pracy się nie kończy, tylko po prostu przechodzimy troszeczkę na inne pozycje. Tak jak mówią mądrzy ludzie, na stanowiskach się bywa, a człowiekiem się zawsze jest. Dziękuję serdecznie.